Pan Tadeusz, Adam Mickiewicz, księga XII. Kochajmy się. Fragment. Zaledwie usłyszeli nowinę poddani, skoczyli do panicza, padli do nóg pani. państwu naszemu, ze łzami krzyknęli. Tadeusz krzyknął: zdrowie współobywateli, wolnych, równych Polaków. Wnoszę ludu zdrowie, rzekł Dąbrowski. Lud krzyknął, niech żyją wodzowie. Wiwat wojsko, wiwat lud, wiwat wszystkie stany. Tysiącem głosów zdrowia grzmiały na przemiany. Tylko Buchman radości podzielać nie raczył. Pochwalał projekt, lecz go radby przeinaczył. A naprzód komisję legalną wyznaczył, która by krótkość czasu była na zawadzie, że nie stało się zadość Buchmanowej radzie. Bo na dziedzińcu zamku już stali parami, oficery z damami, wiara z wieśniaczkami. Poloneza! krzyknęli wszyscy w jedno słowo. Oficerowie wiodą muzykę wojskową. Ale pan sędzia w ucho rzekł do generała: Każ pan, żeby się jeszcze kapela wstrzymała. Wiesz, że dzisiaj synowca mego zaręczyny, a dawnym obyczajem jest naszej rodziny zaręczać się i żenić przy wiejskiej muzyce. Patrz! Stoi cymbalista, skrzypak i kozice, poczciwi muzykanci. Już się skrzypak zżyma, a kobeźnik kłania się i żebrze oczyma. Jeżeli ich odprawię, biedni będą płakać, lud przy innej muzyce nie potrafi skakać. Niechaj ci zaczną, niech się i lud podweseli. Potem będziemy wybornej twej słuchać kapeli. Dał znak. Skrzypak u sukni zakasał rękawek, ścisnął gryw krzepko, oparł brody o podstawek i smyk jak konia w zawód puścił po skrzypicy. Na to hasło, stojący obok kobieźnicy, jak gdyby w skrzydła bijąc, częstym ranion ruchem, dmą w miechy i oblicza wypełniają duchem. Myśliłbyś, że ta para w powietrze uleci, podobna do bezatych boreasza dzieci. Brakło cymbałów. Było cymbalistów w wielu. Ale żaden z nich nie śmiał zagrać przy Jankier. Jankier przez całą zimę nie wiedzieć, gdzie bawił, teraz się nagle z głównym sztabem wojska zjechał. Wiedzą wszyscy, że mu nikt na tym instrumencie nie wyrówna miłości, guście i talencie. Proszą, ażeby zagrał, podający cymbały. Żyd wzbrania się, powiada, że ręce zgrubiały, odwykł od grania. Nie śmie i panów się wstydzi. Kłaniając się, umyka. Gdy to Zosia widzi, podbiegaj na białej, podaje mu dłoni drążki, którymi zwykle mistrz bez struny dzwoni. Drugą rączką po siwej brodzie starca głaska i dygając Jankielu! Mówi, jeśli łaska, wszak to na zaręczyny zagrajże Jankielu. Wszak raz przyrzekałeś grać na mym wesel. Jankiel niezmiernie zaś lubił. Kiwnął brodą na znak, że nie odmawia, więc go w środek wiodą, podają krzesło, usiadł, cymały przy. kładą mu na kolana. On patrzy ze troskoszą i dumą, jak weteran w służbę powołany, gdy wnuki ciężki jego miecz ciągną ze ściany. Dziad śmieje się, choć miecza dawno nie miał w dłoni, lecz uczuł, że dłoń jeszcze nie zawiedzie broni. Tymczasem dwaj uczniowie przy cymbałach klęczą, stroją na nowo struny i próbując brzęczą. Jankiel z przymrużonymi na poły oczyma milczy i nieruchome drążki w palcach trzyma. Spuścił je, zrazu bijąc taktem triumfalnym, potem gęściej się struny, jak deszczem nawalnym. Dziwią się wszyscy, lecz to była tylko proba, bo wnet przerwał i w górę podniósł drążki oba. Znów gra. Już drżą drążki tak lekkimi ruchy, jak gdyby zadzwoniło w strunę skrzydło muchy, wydając ciche ledwie słyszalne brzęczenia. Mistrz zawsze patrzył w niebo, czekając natchnienia. Spojrzał z góry, i strumem dumnym okiem zmierzył, razem w dwa drążki uderzył. Zdumieli się słuchacze. Razem ze strun wiela buchnął dźwięk, jakby cała jankarska kapela. Ozwała się z dzwonkami, z zelami, z bebenki brzmi polone z 3 maja. Skoczne dźwięki radością oddychają, radością słuch poją. Dziewki chcą tańczyć, chłopcy w miejscu nie dostoją, Lecz starców myśl z dźwiękiem z przeszłości nie uniosły. W owe lata szczęśliwe, gdy senat i posły, Po dniu 3 maja w ratuszowej sali. Zgromadzonego z narodem króla fetowali, gdy przy tańcu śpiewano: Wiwat król, kochany! Wiwat sejm, wiwat naród, wiwat wszystkie stany. Mistrz coraz takty nagli, ikony natęża. A wtem puścił fałszywy akord, jak syk węża, jak zgrzyt żelaza po szkle. Przejął wszystkich dreszczem i wesołość pomięszał przeczuciem złowieszczem. Zasmuceni, strworzeni, słuchacze zwątpili, czy instrument niestrojny, czy się muzyk myli. Nie zmylił się jej mistrz taki. On umyślnie trąca wciąż tę zdradziecką strunę. Melody jest zmąca, coraz głośniej targając akord rozdąsany, przeciwko zgodzie tonów skonfederowany. uczni! Zakrył ręką lica i krzyknął Znam, znam głos ten, to jest Targowica! I wnet pękła ze świstem struna złowróżąca Muzyk bierze do prymów, urywa takt, zmąca Porzuca prymy, bierze z drążkami do basów Słychać tysiące coraz głośniejszych hałasów Takt marszu, wojna, atak, szturm Słychać wystrzały, jęk dzieci, płacze matek Tak mistrz doskonały wydał okropność szturmu że wieśniaczki drżały, przypominając sobie ze łzami boleści rzeź Pragi, którą znały z pieśni i z powieści. Radę, że mistrz na koniec z trunami wszystkimi zagrzmiał i głosy zdusił, jakby wbił do ziemi. Ledwie słuchacze mieli czas wyjść z zadziwienia. Znowu muzyka inna. Znowu z razu grzęczenia lekkie i ciche. Kilka cienkich strunek jęczy, jak kilka much, gdy z siatki wyrwą się pajęczy. Lecz strun coraz przybywa, już rozpierzchłe tony łączą się, jak odów wiążą legiony, i już w tak postępują zgodzonymi dźwięki, tworząc nutę żałosną tej sławnej piosenki. O żołnierzu tułaczu, który borem lasem Idzie z biedy i z głodu przymierając czasem. Na koniec pada u nóg konika wiernego, a konik nogą grzebie mogiłę dla niego. Piosenka stara, wojsku polskiemu tak miła, poznali ją żołnierze. Wiara się skupiła w koło Mistrza. Słuchają, wspominają sobie wówczas okropny. Kiedy na ojczyzny grobie zanucili tę piosenkę i poszli w kraj świata. Przywodzą na myśl długiej swej wędrówki lata: po lądach, morzach, piaskach gorących i mrozie, po środku obcych ludów, gdzie często w obozie cieszył ich i rozrzeźwiał ten śpiew narodowy. Tak rozmyślając, smutni pochylili głowy. Ale je wnet podnieśli, bo mistrz tony wznosi. Natęża, takty zmienia, coś innego głosi. I znów spojrzał z góry okiem struny zmierzył, złączył ręce, oburącz w dwa drążki uderzył. Uderzenie tak sztuczne, tak było potężne, że struny zadzwoniły jak trąby mosiężne, i strąb znana piosenka ku niebu wionęła marsz triumfalny. Jeszcze polnika nie dziennęła, nie zginęło! I wszyscy klasnęli. I wszyscy Marsz Dąbrowski huknęli. Młotek Tam swoje dziwił się piosence, Opuścił drążki z palców, podniósł w górę ręce. Czapka lisia spadła mu z głowy na ramiona, Powiewała poważnie broda podniesiona. Na jagodach miał kręgi dziwnego rumieńca, We wzroku ducha pełnym błyszczał żar młodzieńca. Aż gdy na Dąbrowskiego starzec oczy zwrócił, zakrył rękami, z podrągłego spotok się rzucił. Generale, rzekł Ciebie długo Litwa nasza czekała Długo, jak my, Żydzi Syjasza. Ciebie prorokowali dawno między ludem, śpiewaki Ciebie wieściło cudem. Żyj i wojuj, o ty nasz, mówiąc ciągle szlochał. Żyd poczciwy ojczyznę jako Polak kochał. Dąbrowski mu podawał rękę i dziękował. On czapkę zdjąwszy, wodza rękę ucałował. Pan Tadeusz Adam, Adam Mickiewicz tutaj nauczyciele zespołu szkół Sióstr Sale zjadek. Cracovia.